Panie prezesie, jak ważna jest umowa z Polskim Komitetem Olimpijskim dla Polskiego Radia?
To jest uroczyste potwierdzenie tego, co robimy na co dzień w naszej działalności dziennikarskiej, w naszej działalności antenowej. Towarzyszymy Polskiemu Ruchowi Olimpijskiemu od ponad siedemdziesięciu pięciu lat. Powiem więcej, czujemy się częścią wielkiej rodziny olimpijskiej. Przygotowania do każdej kolejnej olimpiady rozpoczynamy natychmiast po tym, jak zgaśnie znicz olimpijski poprzedniej olimpiady. Staramy się propagować sportowy styl życia, szlachetne idee olimpijskie, no i oczywiście także wszystko, co związane jest z przygotowaniem naszych sportowców do kolejnych olimpiad, bowiem tak pojmujemy nasze zadanie publiczne, radia publicznego, propagowanie tego wszystkiego, co wiąże się z działalnością, w tym wypadku akurat środowisk sportowych, dla propagowania naszego wizerunku, dla budowania w świadomości opinii światowej naszej pozycji w tejże światowej społeczności.